W Polsce mamy obecnie ponad półtora miliona instalacji fotowoltaicznych małej mocy. Instalację fotowoltaiczną traktujemy jak każdą inną instalację elektryczną, zatem musimy ją zabezpieczać przed skutkami przepływu prądów zwarciowych oraz przeciążeniowych. W jaki sposób to zrobić? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Na początku powiedzmy sobie, czym jest system fotowoltaiczny, czym jest instalacja fotowoltaiczna. Jest to elektrownia słoneczna, która z wykorzystaniem paneli fotowoltaicznych realizuje przemianę energii w słonecznej w energię elektryczną. Do realizacji tego zadania konieczna jest budowa układu składającego się z generatora P V, czyli paneli fotowoltaicznych łączących, łączonych w zestawy, opcjonalnie magazynu energii do przechowywania nadwyżek energii, no i oczywiście falownika, czyli przekształtnika prądu stałego w, w zmienny o parametrach sieci elektroenergetycznej zasilającej daną instalację. Warto przy okazji mieć tutaj na uwadze to, że instalacja fotowoltaiczna jest instalacją specjalną. Co to znaczy? Oznacza to, że jest obwodem prądu stałego D C, którego napięcie sięga często tysiąc pięćset woltów D C. Więc to jest inny rodzaj napięcia niż taki, który nam towarzyszy na co dzień. Prąd stały D C jest mniej szkodliwy dla zdrowia w przypadku porażenia, ale bardziej niebezpieczny w przypadku zwarcia. W momencie powstania jakiegokolwiek uszkodzenia izolacji instalacji, czego skutkiem oczywiście może być zwarcie, wtedy pali się łuk elektryczny, którego wartość energetyczna cieplna jest stała w czasie, dlatego mówimy prąd stały, co sprawia, że trudniej taki łuk zgasić w przeciwieństwie do łuku elektrycznego powstałego w obwodzie prądu przemiennego A C. Istnieje silna zależność parametrów instalacji od warunków zewnętrznych, takich jak temperatura, naświetlenie, zacienienie czy pora dnia. Kolejna sprawa. Krotność prądu obciążenia modułu fotowoltaicznego waha się między jeden przecinek piętnaście razy prąd znamionowy I N, czyli piętnaście procent więcej, do dwadzieścia procent więcej, czyli jeden przecinek dwa. Mówimy o tym, że taki prąd jest już prądem zwarciowym, gdzie normalnie w instalacjach prądu zmiennego mówimy o tym, że jest to przeciążenie, a nie zwarcie. Ten prąd o piętnaście do dwudziestu procent wyższy w instalacji fotowoltaicznej, o której mówimy, że jest prądem zwarciowym, on nie jest prądem udarowym, który mógłby zniszczyć moduł fotowoltaiczny P V. W momencie pojawienia się prądu zwarciowego, który oznaczamy I S C, zwarty moduł fotowoltaiczny nie wytwarza energii i cała instalacja fotowoltaiczna pracuje przy mniejszej wydajności, obniżając po prostu uzyski ekonomiczne. No i na koniec musimy pamiętać, że instalacja fotowoltaiczna, właściwie panele mocowane na dachu, są narażone na wpływ i skutki przepięć atmosferycznych, zatem musimy je zabezpieczać również przed wpływem przepięć i wyładowań atmosferycznych. W jaki sposób to robić? Za pomocą ograniczników przepięć. O tym opowiadam w innym materiale poświęconym właśnie samemu doboru ograniczników przepięć do fotowoltaiki. Zachęcam do zapoznania się z nim. Powiedzmy sobie kilka słów na temat architektury zabezpieczeń instalacji fotowoltaicznej. Na schemacie, który tutaj pokazuję, widzimy typową instalację foto-, fotowoltaiczną większej mocy.
Jak widzimy, składa się z modułów paneli połączonych ze sobą szeregowo w rzędy łańcuchy, a same te łańcuchy są ze sobą połączone równoległe. Wszystkie łańcuchy są przyłączone do falownika D C A C, który zamienia prąd i napięcie D C na przemienne A C o częstotliwości sieciowej zwykle pięćdziesiąt herców. Co tutaj warto zauważyć? Poszczególne łańcuchy posiadają własne zabezpieczenia, te oznaczone F jeden, F dwa i dodatkowo, z racji tego, że tutaj mamy większą instalację, mamy jeszcze drugi zestaw zabezpieczeń F A F B tuż przy falowniku. Więc tutaj rozpatrujemy tak naprawdę dwie kondygnacje. Zabezpieczenie przy łańcuchu oraz przy falowniku w przypadku bardziej rozproszonych instalacji. W przypadku mniejszych instalacji zwykle te zabezpieczenia gałęziowe, na nich się zatrzymujemy i to też nie w każdym przypadku, o tym sobie za chwilę powiemy. Zabezpieczenie przeciążeniowe i zwarciowe. Ponieważ w panelach fotowoltaicznych prąd zwarciowy jest większy o piętnaście do dwudziestu procent w stosunku do prądu płynącego przy generacji największej mocy, zabezpieczenie zwarciowe lub przeciążeniowe staje się po prostu nieskuteczne. Sytuacja ulega radykalnej zmianie w przypadku zwarcia bądź zacienienia chociaż jednego z paneli fotowoltaicznych. Płynie wówczas prąd wsteczny przez uszkodzony lub zacieniony panel o wartości będącej sumą algebraiczną wszystkich prądów płynących w pojedynczych gałęziach połączonych równolegle. Innymi słowy, jeśli jeden rząd panel zostaje zacieniony, to z pozostałych rzędów płyno, płynie do niego prąd wsteczny i on się sumuje, czyli im więcej mamy łańcuchów, tym wyższy prąd wsteczny będzie płynął do tego zacienionego łańcucha. Sytuację tę obrazuje właśnie omawiany rysunek, gdzie mamy trzy rzędy paneli. Jeden panel zostaje w jednym łańcuchu zacieniony i przez to z pozostałych łańcuchów płynie tutaj prąd wsteczny do, do tego łańcucha, który może uszkodzić tutaj nam panele. Omówmy sobie kluczowe równania niezbędne do wyznaczenia zabezpieczeń. W celu ochrony narażonej na przepływ dużych prądów w zacienionej bądź uszkodzonej gałęzi należy w biegunie dodatnim oraz biegunie ujemnym zainstalować rozłącznik, wyłącznik bądź podstawę bezpiecznikową wyposażoną w dedykowane wkładki topikowe o charakterystyce G P V o parametrach, parametrach zgodnych z wymaganiami normy P N E N sześć zero dwa sześć dziewięć myślnik sześć. Aby prawidłowo dobrać zabezpieczenie, musimy przede wszystkim ustalić napięcie pracy U N i ustalimy to znając napięcie modułów w stanie otwartym U O C oraz liczbę modułów połączonych szeregowo w jednym łańcuchu. Przy zastosowaniu współczynnika korekcyjnego dwadzieścia procent otrzymamy minimalne wymagane napięcie pracy zabezpieczenia.
I dodatkowo jeszcze musimy ustalić prąd roboczy I N znamionowy zabezpieczenia. Odczytujemy z karty katalogowej modułu fotowoltaicznego prąd zwarcia I S C i wymnażamy tę wartość przez współczynnik jeden przecinek cztery plus czterdzieści procent. Dobieramy najmniejszą wartość z typu szeregu. Taka uwaga. Według zaleceń normy P N N sześć jeden siedem trzy zero myślnik dwa, gdy w instalacji fotowoltaicznej występują tylko dwa rzędy modułów fotowoltaicznych, to nie ma potrzeby stosowania zabezpieczenia nadprądowego, tudzież bezpieczników, e, topikowych. Dlaczego? Wynika to z tego, że prąd zwarcia I S C płynący z drugiego łańcucha jest na tyle niski, że nie uszkodzi paneli w tak zwanym zdrowym łańcuchu, e, fotowoltaicznym. W przypadku występowania większej liczby, e, łańcuchów niż dwóch połączonych równolegle, e, no to w tym momencie należy po prostu to zabezpieczyć, e, przed skutkami przepływu tego prądu zwarciowego. Także reasumując, jeśli mamy co na maksymalnie dwa łańcuchy, to można pominąć zabezpieczenie tutaj zwarciowe. Jeśli jest więcej łańcuchów, no to ten prąd zwarcia będzie na tyle wysoki, że musimy stosować to zabezpieczenie. No i pamiętajmy, przy instalacjach o mocy powyżej sześć i pół kilowatopika i tak ona będzie konsultowana z rzeczoznawcą do spraw P P O S H, który może zalecić i tak, i tak zastosowanie takiego środka ochrony. Zgodnie z normą P N N sześć jeden siedem trzy zero myślnik dwa największa wartość prądu wstecznego nie może przekraczać wartości między dwa a dwa i cztery razy prąd I S C. Zatem zabezpieczenia instalowane w poszczególnych gałęziach muszą spełnić następujący warunek. Tutaj widać jeden przecinek cztery razy prąd I S C mniejsze bądź równe I N G, czyli prąd naszego zabezpieczenia, mniejsze bądź równe dwa przecinek cztery razy I S C. Więc tutaj podstawiając odpowiednią wartość prądu I S C, wychodzi nam zakres prądu znamionowego zabezpieczenia. A u dołu mamy parametr napięciowy, czyli napięcie znamionowe powinno być większe bądź równe dwadzieścia procent, czyli jeden przecinek dwa razy U O C, O C T, czyli napięcie obwodu otwartego przy najniższej zakładanej temperaturze pracy razy liczba paneli w danej gałęzi łańcuchu. Więc tutaj stosujemy współczynnik korekcyjny dwadzieścia procent, jeśli chodzi o to napięcie. Gdy system jest bardziej rozległy, jeszcze mamy te zabezpieczenia F A, F B przy falowniku, oprócz tych zabezpieczeń w gałęziach, no to oczywiście to występuje przy większych mocach instalacji P V, no to zabezpieczenia powinny spełniać warunki jak niżej, tak? Czyli I N G, czyli prąd znamionowy zabezpieczenia gałęzi, powinien być większy bądź równy półtora razy prąd I S C razy L G, czyli liczba gałęzi wchodzących w skład generatora. No a napięcie <clears throat> to zasada podobna, czyli stosujemy współczynnik korekcyjny dwadzieścia procent. Wyznaczamy napięcie obwodu otwartego, no i liczba tutaj paneli P V połączonych szeregowo w jednym łańcuchu. Opisy są u dołu.
No i trzecie zabezpieczenie, jeśli mamy przy większych instalacjach zabezpieczenie gałęziowe i główne przy panelu, no to jeszcze musimy tutaj dobrać wkładki topikowe bądź zabezpieczenia, uwzględniając całkę Joule'a. Czyli tutaj mamy ten warunek I kwadrat T W G, czyli zabezpieczenie główne, dzielone przez I kwadrat T zabezpieczenie pojedynczej gałęzi i ich stosunek ma być większy bądź równy jeden przecinek cztery. Całkę Joule'a odczytujemy z kart katalogowych wkładki topikowej, porównujemy to, wykorzystujemy to po prostu, yy, sprawdzamy selektywność tych dwóch zabezpieczeń, bo do tego się sprowadza to yy, równanie. Przy okazji powiedzmy sobie, yy, co jest lepsze, wyłącznik D C czy wkładka topikowa? No bo często są pytania o to, które zabezpieczenie stosujemy, yy, które jest lepsze. Powiedzmy sobie szczerze, zarówno wyłączniki, jak i podstawy bezpiecznikowe wyposażone w wkładki topikowe o charakterystyce G P V mogą być stosowane w celu zapewnienia ochrony przed zwarciem i przeciążeniem w instalacjach fotowoltaicznych. Natomiast podstawy bezpiecznikowe nie zapewniają funkcji rozłącznika. Tak więc są wykorzystywane, kiedy są wykorzystywane bezpieczniki, powinny być również stosowane rozłączniki D C, by odłączyć bezpiecznik od przekształtnika w celu umożliwienia bezpiecznego, bezpiecznej wymiany wkładki. Dlatego rozdzielnica D C wyposażona w podstawy bezpiecznikowe z wkładkami topikowymi G P V powinna być wyposażona w rozłącznik główny D C. Wyłączniki D C zapewniają dokładną regulację i większą dokładność niż bezpieczniki, umożliwiając zastosowanie kabli, zwłaszcza kabli w panelach P V, o mniejszym przekroju niż w przypadku zastosowania zwykłych bezpieczników. No i pamiętajmy, że wyłączniki D C mogą być manewrowane pod obciążeniem, a podstawy bezpiecznikowe nie. Jeśli byśmy próbowali podstawę bezpiecznikową pod obciążeniem, kiedy yy, płynie prąd, jest pobór prądu, to tak naprawdę wykrzesamy sobie łuk elektryczny D C. Jakie są tego skutki, to chyba nie muszę opowiadać, można sobie pooglądać na YouTubie, generalnie nie polecam. Dlatego z punktu widzenia serwisowania dużo wygodniejszym aparatem jest wyłącznik D C niż podstawa bezpiecznikowa z wkładką G P V. Przykłady doborów. Przykład pierwszy, dobieramy zabezpieczenie, yy, chcemy dobrać wkładkę topikową. Założenia. Instalacja składa się z czterech łańcuchów, w każdym po dwadzieścia paneli. Wybrałem tutaj przykładowo panel firmy JaSolar o mocy trzystu osiemdziesięciu watów. Napięcie jałowe odczytane z karty katalogowej V O C to jest trzydzieści sześć przecinek pięćdziesiąt osiem wolta D C, prąd zwarciowy I S C to jest trzynaście przecinek czterdzieści cztery ampera.
No i obliczamy. Obliczamy napięcie w jednym łańcuchu, czyli napięcie w łańcuchu to jest U-string, to się równa V O C razy liczba paneli połączonych szeregowo, czyli to obliczone napięcie jałowe trzydzieści sześć, przepraszam, odczytane trzydzieści sześć przecinek pięćdziesiąt osiem razy dwadzieścia paneli w łańcuchu daje nam napięcie siedemset trzydzieści jeden przecinek sześć wolta D C. I teraz chcemy wyznaczyć minimalne napięcie pracy, no to jeszcze musimy zastosować współczynnik korekcyjny dwadzieścia procent, czyli wymnażamy to napięcie o dwadzieścia procent, czyli razy jeden przecinek dwa. Wychodzi nam napięcie niecałe osiemset siedemdziesiąt osiem woltów D C. Zatem zabezpieczenie powinno być napięcie pracy co najmniej tyle, te osiemset siedemdziesiąt osiem woltów D C. Najbliżej w typoszeregu to są aparaty na napięcie tysiąc woltów D C. Wyznaczenie prądu znamionowego zabezpieczenia wkładki topikowej pojedynczego łańcucha. Korzystamy tutaj z wzoru, który wcześniej podałem. Podstawiając pod I S C wartość trzynaście przecinek czterdzieści cztery ampera, wychodzi nam, że ten prąd znamionowy zabezpieczenia I N G powinien być między osiemnaście przecinek osiem ampera a trzydzieści dwa przecinek trzy ampera. Finalny mój dobór to jest wkładka topikowa, charakterystyka G P V rozmiar dziesięć na trzydzieści osiem o napięciu tysiąca woltów D C i prądzie ciągłym dwudziestu amperów. To jest model dobrany P V myślnik dwadzieścia A dziesięć F lub produkt zamienny. Przykład drugi z też doboru z wkładką topikową. Tym razem mamy instalację, która składa się z dwóch łańcuchów, w każdym po dziesięć paneli. Jak już wcześniej wspomniałem, w przypadku dwóch łańcuchów możemy pominąć zabezpieczenie zwarciowe, ale tutaj celowo na potrzeby przykładu, objaśnienia dobieramy takie zabezpieczenie. Panele są te same, czyli mocy trzystu osiemdziesięciu watów, więc napięcie jałowe i prąd zwarciowy I S C są takie same. Obliczenie napięcia w jednym łańcuchu, <clears throat> no to to jest napięcie jałowe razy liczba paneli, wychodzi nam trzysta sześćdziesiąt pięć przecinek osiem wolta. Potem stosujemy współczynnik korekcyjny dwadzieścia procent, czyli wymnażamy to. Wychodzi nam, że zabezpieczenie znamionowe, jego napięcie powinno wynosić co najmniej czterysta trzydzieści dziewięć woltów D C. Co do prądu, analogicznie podstawiamy tutaj prąd I S C pod równanie, z racji tego, że parametry są takie jak w przykładzie pierwszym, więc finalnie ja dobieram wkładkę topikową rozmiar dziesięć na trzydzieści osiem, charakterystyka G P V o napięciu tysiąca woltów D C, prądzie ciągłym dwudziestu amperów, model ten sam, czyli P V myślnik dwadzieścia A dziesięć F lub po prostu produkt zamienny. Trzeci przykład jest z wyłącznikiem D C.
Tutaj mamy instalację składającą się z dwóch łańcuchów, ale po trzynaście paneli. Te same panele, aby uprościć obliczenia, wyznaczenie napięcia w jednym łańcuchu to jest napięcie jałowe razy liczba paneli. Wychodzi na napięcie czterysta siedemdziesiąt pięć przecinek pięćdziesiąt cztery wolta. Następnie wyliczamy przez współczynnik korekcyjny dwadzieścia procent, więc wychodzi to tam pięćset siedemdziesiąt przecinek sześćdziesiąt pięć woltów D C. Napięcie minimalne zabezpieczenia D C. Teraz tak, co do wyznaczenia prądu, analogicznie podstawiamy prąd zwarciowy I S C pod równania, ten sam zakres, co wcześniej nam się pojawia. Zatem finalnie ja dobieram wyłącznik nadprądowy D C o napięciu znamionowym osiemset woltów D C, prądzie ciągłym dwudziestu amperów. Jest to model A dziewięć N sześć jeden sześć pięć dwa bądź produkt zamienny. Na koniec chciałbym wspomnieć, że instalacja fotowoltaiczna, jak każda instalacja elektryczna, musi być projektowana i wykonywana przez osoby z odpowiednimi uprawnieniami. Także ten poradnik stosujemy jako podpowiedź, a natomiast finalny dobór zawsze powinien być potwierdzony przez osobę, która się po prostu na tym zna. Proszę mieć to na swojej uwadze. Z mojej strony to jest tyle na dzisiaj. Jeśli materiał Wam się podobał, jeśli go cenicie, no to dajcie łapkę w górę, skomentujcie, prześlijcie znajomym. Jeśli chcielibyście zapoznać i otrzymać lepsze materiały, bardziej szczegółowe, no to potrzebuję Waszego wsparcia poprzez kanał Patronite. Jeśli macie taką możliwość, wesprzyjcie mnie, będzie to docenione z mojej strony, by te materiały by pojawiały się po pierwsze częściej, po drugie były bardziej szczegółowe, by też otrzymać pewne bonusy dla, dla osób, które mnie wspierają. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć!